Witam Państwa w środę 2 grudnia. Wczoraj najważniejszym wydarzeniem dla rynków było wystąpienie Jerome'a Powella w kongresie. No i tak jak można było założyć, Jerome Powell zbytnio optymistycznie nie wypowiadał się o stanie gospodarki Stanów Zjednoczonych. Jeżeli chodzi o takie ważniejsze elementy, na które warto zwrócić uwagę, pojawiło się takie stwierdzenie dotyczące sytuacji gospodarczej, że jest niezwykle niepewna. No i tutaj warto zwrócić uwagę właśnie, że to stwierdzenie pojawiło się podczas pojawienia się pandemii w Stanach Zjednoczonych w marcu, więc to są, wydaje mi się, takie detale, które mogą zadecydować o tym, że część algorytmów dalej może wyceniać to, że prawdopodobnie w Stanach Zjednoczonych będzie kontynuowana luźna polityka monetarna. I podobnie jak na poprzednich spotkaniach twierdziłem, że banki centralne jakoś specjalnie nie kupują tej informacji dotyczącej szczepionki. Tak jak wczoraj mówiłem w oświadczeniu, Powell powiedział, że ta szczepionka może być odbierana pozytywnie w krótkim terminie, natomiast w dłuższym terminie jest wiele nadal znaków zapytania. Więc jeżeli chodzi o to wystąpienie, widać było wyraźnie, że dla rynków metali to było potwierdzenie tego, że luźna polityka monetarna dalej będzie kontynuowana, dlatego też wczoraj złoto i przede wszystkim srebro wyraźnie się umacniało. O tym wspominałem, o tym potencjalnym ruchu wzrostowym na poprzednich spotkaniach. Dzisiaj mamy kolejny dzień przesłuchań, również o godzinie 16, więc wydaje mi się, że te wczorajsze kwestie raczej będą powtórzone. Natomiast dzisiaj od rana obserwujemy dość spory ruch spadkowy na funcie brytyjskim. To pojawiła się dokładnie 25 minut temu informacja po stronie Unii Europejskiej, a konkretnie od Barniera, gdzie istnieje ryzyko, jak on stwierdził, istnieje ryzyko Brexitu bez umowy i tutaj nie podał szczegółów, natomiast są jeszcze trzy kwestie niewyjaśnione, dlatego też funt brytyjski zareagował tak, a nie inaczej, dlatego też wydaje mi się, że w najbliższych dniach warto być ostrożnym, jeżeli chodzi o zmienność na funcie brytyjskim. Z kolei jeżeli chodzi o wcześniejsze wydarzenia przed wystąpieniem Powella, o godzinie 11 poznamy ceny producentów ze Stanów, przepraszam, z Europy. Później w dalszej części dnia, ze względu na to, że mamy pierwszy piątek, pierwszą środę miesiąca, poznamy raport ADP z rynku pracy również ze Stanów, 16:30 dane z rynku ropy i godzina 20, beżowa, tak zwana beżowa księga ze Stanów Zjednoczonych, gdzie poznamy bieżącą sytuację gospodarczą, ekonomiczną w Stanach Zjednoczonych z perspektywy rezerwy federalnej. Więc tyle, jeżeli chodzi o część fundamentalną. Również wczoraj pojawiła się większa zmienność na rynkach, ponieważ znowu pojawiła się informacja dotycząca tego, że w Stanach Zjednoczonych na początku przyszłego roku może być ogłoszony kolejny pakiet pomocowy rzędu prawie 1 biliona dolarów i ta informacja może też krótkoterminowo wspierać indeksy. Natomiast wczoraj indeksy w końcówce sesji nowojorskiej zaczęły tracić na wartości. Z kolei jeżeli chodzi o indeks dolara, indeks dolara cały czas się obsuwa. Wczoraj wspominałem o potencjalnym targecie najbliższym w okolicy poziomu 90-93. Tutaj jeszcze trochę brakuje do zrealizowania tego celu, natomiast z niższego interwału można zaobserwować cały czas osłabianie indeksu dolara. Dzisiaj natomiast, gdyby doszło do silniejszego ruchu wzrostowego, prawdopodobnie pierwszym takim targetem może być pierwszy lokalny dołek, bądź też wyżej okolice poziomu 91,60. Z kolei jeżeli chodzi o euro-dolara, euro-dolar wczoraj agresywnie przebił kluczowy poziom z punktu widzenia Europejskiego Banku Centralnego, to jest poziom oczywiście 1,2. Te wzrosty wczoraj praktycznie cały czas były kontynuowane. Natomiast jeżeli chodzi o wczorajsze poziomy, ja wczoraj zwracam uwagę na potencjalne wsparcie w okolicy 1,1959 i tutaj z dokładnością co do jednego pipsa z tego poziomu pojawia się reakcja wzrostowa. No i wczoraj do szczytów z tego poziomu mieliśmy do czynienia z ponad 110-pipsowym ruchem wzrostowym. <clears throat> Z kolei jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, dzisiejszą sesję, <clears throat> na otwarciu Londynu pojawiła się silniejsza reakcja, atak na dzienne szczyty sesji azjatyckiej. Natomiast news właśnie związany z Brexitem spowodował obecnie osłabienie euro i jak na razie krótkoterminowo jesteśmy na pierwszym wsparciu w okolicy 1,2050, więc jeżeli ten poziom zostanie obroniony, być może dojdzie do kontynuacji ruchu wzrostowego, natomiast jeżeli ten poziom zostanie agresywnie przecięty, to kolejnym celem może być okrągły poziom 1,2. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, tak jak powiedziałem, funt brytyjski zareagował oczywiście negatywnie na tego newsa, pojawił się dość silny ruch spadkowy, natomiast tak jak wspominałem, podobnie jak na eurodolarze, w pierwszej reakcji dzisiaj pojawiło się fałszywe naruszenie dziennego szczytu i z tego poziomu obserwujemy bardzo silny ruch spadkowy. Natomiast w dalszej części dnia, jeżeli cena ustabilizuje się w okolicy poziomu 1,3360, to też istnieje takie ryzyko, że może pojawić się w dalszej części dnia pozytywny news i to może doprowadzić do umocnienia funta, więc to jest zazwyczaj taki schemat, który bardzo często się powtarzał wcześniej i to oczywiście prowadzi do dużej zmienności na funcie brytyjskim.
Jeżeli chodzi o USDCAD, USDCAD wczoraj również delikatnie tracił na wartości, czyli dolar kanadyjski się umacniał. Dzisiaj jak na razie testujemy wczorajsze lokalne dołki, gdzie doszło krótkoterminowo do obrony tego poziomu. Natomiast jak na razie wydaje mi się, że jeżeli na indeksach amerykańskich będziemy mieli do czynienia z ograniczoną zmiennością, to również prawdopodobnie na USDCADzie ta zmienność również nie będzie zbyt duża. Jeżeli chodzi o indeks SP500, wczoraj podczas wystąpienia Powella mieliśmy ograniczoną zmienność. Na zakończenie sesji nowojorskiej w okolicy 21 pojawiło się fałszywe naruszenie wcześniejszego dziennego szczytu, no i doszło do silniejszego ruchu spadkowego. Jeżeli chodzi o takie potencjalne wsparcia, wydaje mi się, że pierwszym takim najbliższym może być poziom w okolicy 3626 punktów i też oczywiście bym zwracał dzisiaj uwagę na ewentualne fałszywe naruszenia dziennych dołków w okolicy 3643 punktów. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, niemiecki DAX również zaczyna tracić na wartości, więc tutaj cały czas trzeba pamiętać o tym, że jesteśmy relatywnie wysoko w relacji do ostatnich miesięcy, do listopada, października i września, więc technicznie, jeżeli dzisiaj obronimy poziom 13 343, to być może dojdzie do silniejszego ruchu spadkowego. Ewentualnie jeszcze dzisiaj bym zwrócił uwagę na wyższy poziom w okolicy 13 371. Ogólnie rzecz biorąc, sentyment na rynku jest dość taki optymistyczny, więc wydaje mi się, że to też może stwarzać potencjalne ryzyka do realizacji zysków. No i też jeżeli miałby się pojawić jakiś niespodziewany czynnik fundamentalny, to też ze względu na to, że jesteśmy cały czas w konsolidacji, jeżeli dojdzie do wybicia z tej konsolidacji, to te spadki naprawdę mogą być pokaźne i wtedy kolejnymi takimi targetami na niemieckim DAX-ie mogą być poziomy poniżej 13 180. Jeżeli chodzi o dolar jena, krótkoterminowo ze względu na umocnienie dolara, tutaj mamy do czynienia z ruchem wzrostowym, natomiast jeżeli chodzi o tą parę walutową, ja bym pozostawał dalej neutralny. Gdyby doszło do kontynuacji <clears throat> ruchu wzrostowego, na pewno bym zwrócił uwagę na poziom w okolicy 104,80. Jeżeli chodzi o rynek metali, złoto nadal się umacnia, więc to jest potwierdzenie tego, o czym pisałem w ostatnich tygodniach na FX Magu, czyli fundamentalnie dla rynku metali dalsze luzowanie po stronie banków centralnych jest dobrym sygnałem, natomiast bardzo często właśnie może dochodzić do takich krótkoterminowych dywergencji, gdzie z jednej strony kapitał może agresywnie płynąć na rynek akcyjny i część właśnie inwestorów może wtedy zamykać, redukować swoje pozycje na metalach. Natomiast to wczorajsze <clears throat> wystąpienie Powella moim zdaniem rynki utwierdziło w tym, że jeszcze przez co najmniej 2021 rok w Stanach Zjednoczonych będzie kontynuowana luźna polityka monetarna, prędko nie dojdzie do przejścia w jastrzębi ton, dlatego też metale jak na razie cały czas się umacniają. Na złocie jesteśmy w okolicy pierwszego potencjalnego oporu, natomiast widać, że nawet ta wczorajsza moja strefa, którą wyznaczyłem, była agresywnie przebita <clears throat> i to moim zdaniem cały czas krótkoterminowo pokazuje, że jest duży popyt na złoto i też jeżeli chodzi o pozycjonowanie inwestorów, wydaje mi się, że ze względu na to, że w ostatnich tygodniach trochę odpłynął kapitał od rynku złota, to wydaje mi się, że w najbliższych raportach będzie można zaobserwować kolejny napływ kapitału do rynku metali. Krótkoterminowo na złocie pierwszym takim wsparciem może być poziom 1816. Z kolei jeżeli chodzi o srebro, tak jak również w tych artykułach pisałem, srebro jest bardziej podatne na koniunkturę, jak i też na sytuację w przemyśle. Natomiast też trzeba pamiętać o tym, że po ostatnim kryzysie 2008 to właśnie srebro dużo bardziej zyskało na wartości niż złoto i to jest potwierdzenie, wczorajszy dzień jest jakby potwierdzeniem tej teorii. Zresztą widać, ten ostatni ruch wzrostowy na srebrze jest naprawdę bardzo agresywny. No i być może ten wczorajszy dzień jest takim pierwszym dniem, gdzie znowu zaobserwujemy silniejsze ruchy wzrostowe na metalach. Też informacja o pakiecie pomocowym w Stanach Zjednoczonych wartości prawie 1 biliona dolarów. Moim zdaniem to jest dobra informacja dla metali. Z kolei jeżeli chodzi o ropę, OPEC jak na razie nie osiągnął porozumienia, więc wczoraj ze względu na brak tego porozumienia wydaje mi się, że inwestorzy krótkoterminowo stwierdzili, że warto zredukować swoje pozycje, ponieważ dalej jest niepewne to, czy cięcia w wydobyciu ropy zostaną wydłużone. Więc jak na razie krótkoterminowo, jeżeli chodzi o rynek ropy, na pewno bym zwrócił uwagę na dane z 16:30, gdzie poznamy zmianę zapasów ropy. Więc tyle z mojej strony, życzę powodzenia i do usłyszenia do jutra.